Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się procesem czyszczenia srebra przy użyciu płynu argentum. Zapraszam Cię do oglądania. Aby przystąpić do czyszczenia srebra, niezbędne będą nam płyn czyszczący, w moim wypadku będzie to argentum. Potem do płukania będzie niezbędna woda demineralizowana oraz woda kranowa, bieżąca. Na potrzeby filmu będziemy mieli wodę w miseczce, nie będziemy szli pod zlew. Może się przydać również patyczek kosmetyczny do delikatnego wyczyszczenia jeszcze monety dokładniej. Nasz pacjent, czyli srebrna moneta oraz ręczniczek papierowy do wytarcia, tak naprawdę wyciśnięcia wody z naszej monety. A zatem zaczynajmy. Oczywiście zapomniałem powiedzieć, że pracować należy w rękawiczkach. Mogą być to rękawiczki lateksowe, nitrylowe, ponieważ płyn argentum to kwasy różnego typu. Natomiast dotykanie srebra również nie zalecam w gołych rękach, bo możemy zostawiać tłuste ślady, które nawet ten płyn może nie usunąć. W pudełeczku z płynem znajduje się takie siteczko. Wkładamy do niego monetę, zanurzamy w naszym płynie. I co teraz bardzo ważne,
A few moments later.
podglądać tutaj tą naszą monetę tak, jak wygląda, czy coś już się zaczęło dziać.
More moments later.
Zobaczymy, czy nasz patyczek się zabrudzi, czy będą na nim ślady osadu, który zdejmiemy z monety. Bierzemy naszego pacjenta. Na moje oko już jest nieco lepiej. Zamoczonym patyczkiem delikatnie wszystkie te najbardziej widoczne zabrudzenia znikną. Natomiast na potrzeby filmu przejdziemy już do następnego etapu, czyli wypłukania monety najpierw w wodzie demineralizowanej, a następnie od razu w wodzie bieżącej, kranowej. Ok.
Wyciąga się dać położenie wody, dobrze się pływało. I na ręczniczek odciskamy. Żadnych ruchów posuwistych, tylko dociskamy. Przekładamy w drugie miejsce. Powtarzamy odciskanie.